Dzień dobry, cześć, nazywam się Paweł Walczak, jestem psychoterapeutą, trenerem biznesu i wykładowcą akademickim i zapraszam Cię do podcastu o tym, jak za pomocą map własnego wnętrza łatwiej budować relacje ze sobą i z innymi. W piątym odcinku mówię o tym, że nie wystarczy rozmawiać ani kochać, żeby móc być szczęśliwym czy realizować swoje życiowe cele. A jeśli znajdujesz w moim podcaście coś wartościowego, to proszę podziel się nim z innymi. Zapraszam Cię do wysłuchania odcinka. A dzisiaj zacznę od tego, że lubię myśleć o osobowości za pomocą metafor. W ogóle to ja lubię w te metafory, może dlatego, że moje życie zawodowe często mnie stawia w konieczności przekazania mojej perspektywy za pomocą pojęć języka mojego rozmówcy. Niekoniecznie moich pojęć i niekoniecznie mojego języka, tylko właśnie mojego rozmówcy. No i po dwudziestu pięciu latach pracowania w podobny sposób, to dzisiaj w zasadzie mam tak, że coraz częściej metafory widzę przed oczami w formie obrazów. No i szczególnie do mnie przemawia metafora osobowości jako systemu wodociągowego. Zwłaszcza, słuchajcie, kiedy na przykład słyszę, że wystarczy kochać, żeby ludzie byli w związku szczęśliwi. Albo że rozmowa wystarczy do porozumienia. Widziałem za dużo związków, zbyt dużo małżeństw i zbyt wielu szefów, żeby wiedzieć, że ani miłość, ani rozmowa niestety nie wystarczają. Prawdę mówiąc, kiedy ludzie mówią z takim przekonaniem, że wystarczy rozmawiać, a wszystko się ułoży, to po prostu często przechodzą, słuchajcie mnie, po prostu ciarki. Zobaczcie, przecież cała nasza inteligencja jest używana w służbie naszego zaburzenia osobowości. Oznacza to, że nie używamy tylko inteligencji do tego, żeby być bliżej rzeczywistości, czyli żeby lepiej ją rozumieć, żeby lepiej rozumieć świat, który nas otacza. Używamy przecież inteligencji również do tego, żeby od tej rzeczywistości się oddalić. Co mam na myśli? Wystarczy, że ktoś właśnie myśli w zaburzony sposób, na przykład akceptuje siebie warunkowo. Wiecie, te wszystkie przekonania w stylu muszę schudnąć, jeśli chcę znaleźć partnera, albo bardzo mi bliskie przez wiele lat jesteś tyle wart, ile twój aktualny wynik. Przecież te przekonania, jak i wszystkie inne mają strukturę jestem okej, pod warunkiem, że.
I one nawet nie stały obok zdrowego stylu myślenia. Sęk w tym, że kiedy się zestresujemy, często do głosu zaczyna dochodzić nasz zaburzony styl właśnie. A stresujemy się w różny sposób. Objawia się to różnymi przekonaniami. Jedni w wyniku stresu popadają w perfekcjonizm i wszystko, co wtedy powiedzą i zrobią, będzie wynikiem tegoż właśnie perfekcjonizmu. A inni na przykład stają się nad wyraz mili i zachęcają nas w różnych rozmowach do przekraczania ich własnych granic, co przecież ze zdrowiem ma niewiele wspólnego. To jest właśnie ta przysłowiowa Marysia, która jest wielce pomocna i zrobi wszystko za nas, zupełnie przy tym lekceważąc własne życie i własne potrzeby. Generalnie chodzi mi po głowie podcast o pięciu sposobach stresowania się i pewnie niedługo go nagram. Ale dzisiaj tylko wspominam o dwóch z tych sposobów. To właśnie nadmierne dążenie do perfekcjonizmu albo bycia miłym. Kiedy jesteśmy w takim stresowym wzorcu, to wierzcie mi, to co wtedy powiemy drugiemu człowiekowi, raczej nie zmniejszy naszego cierpienia, a jeśli nawet rozwiąże problem, to bardziej na chwilę niż definitywnie. Dlatego wiem, że rozmowa wcale nie musi prowadzić do rozwiązania problemów. Jest wręcz przeciwnie. Ona potrafi być dla tych problemów paliwem. Nasze dążenia do bycia uznanym czy akceptowanym warunkowo, jeśli zrealizujemy czy tam miesięczny cel, czy skończymy studia, bo na przykład partner uważa, że teraz nie pasujemy do jego jakże wykształconej rodziny, są jedynie gaszeniem pożaru za pomocą benzyny. I jeśli posłuchałaś tego partnera i kończysz te studia dla niego i jego rodziny, to z mojej perspektywy może i porozmawialiście. Ale dla mnie to wyraźny dowód, że rozmowa jednak nie, wysa- nie wystarczyła. I jeśli zrozumiałeś po rozmowie z szefem, że jesteś tyle wart, ile twój aktualny wynik sprzedażowy, to owszem, porozmawialiście, ale mnóstwo energii życiowej potrzebnej do uzyskania naprawdę dobrego wyniku zostanie poprzez tą rozmowę po prostu zmarnowane. Ta energia nie będzie miała najmniejszych szans na to, żeby się w rzeczywistości manifestować. Ona się po prostu gdzieś po drodze przepali, wyleje i nie będzie wykorzystana. Hmm. No właśnie, pozwolę sobie teraz w tym momencie wrócić do systemu rur wodociągowych, bo będzie mi to łatwiej za pomocą tej metafory wytłumaczyć. Kiedy akceptujemy siebie na zasadzie warunkowości, kiedy popadamy w nadmierny stres, to tak jakby w naszych rurach było zbyt dużo zwężeń, niepotrzebnych zakrętów, załamań.
Energia życiowa, która przez ten system płynie, po prostu zostaje zatrzymana. A czasem jest też tak, że na skutek na przykład traumy zostaje wręcz zamrożona. Albo też rura pęka i ta energia zaczyna z niego wyciekać. Po trudnej rozmowie z szefem, kiedy nie mamy innego pomysłu na siebie niż po prostu pędzić dalej do przodu, możemy właśnie się z taką sytuacją spotkać, kiedy ta energia życiowa z naszego systemu po prostu zaczyna uciekać. No i podobnie jest z miłością, słuchajcie. Nie wystarczy kochać. Trzeba mieć jeszcze uzdrowioną osobowość, żeby tą miłość być w stanie odczuwać i się nią cieszyć. Lubię sobie wyobrażać, jak energia życiowa i miłość, i tak w nawiasie pozwolę sobie w ogóle zauważyć, że w niektórych systemach religijnych energia życiowa i miłość to jest dokładnie to samo. No i one płyną w rurach naszej osobowości. Jeśli system jest zdrowy, to będziemy się nimi cieszyć, a jeśli nie, to będziemy <clears throat> tej miłości i tej energii życiowej potrzebować i szukać. Tylko jak zatem rozpoznać, jak działa nasza <laughs> osobowość? No i odpowiedź nie jest ani prosta, ani do końca nawet znana, ponieważ ciągle jako gatunek się tego przecież dowiadujemy. Z drugiej strony to tej wiedzy mamy, słuchajcie, na tyle dużo, że gdybyśmy mieli w szkole średniej przedmiot o nazwie mapy własnego wnętrza, to żyłoby nam się dzisiaj i zawodowo, i prywatnie znacznie lżej. Ja poznaję swoją osobowość, tworząc jej mapy. Szukam podpowiedzi tych, których udziela psychologia i inne systemy. Bliskim jest na przykład buddyzm tybetański i na podstawie tych systemów rysuję po prostu własne mapy. W kilku poprzednich odcinkach starałem się właśnie o takich mapach opowiadać. O tym, że mamy emocje autentyczne i czasem zamiast nich odczuwamy inne emocje, które analiza transakcyjna określa mianem pasożytniczych. To już jest jakaś wskazówka, słuchajcie, to już jest jakiś rysunek, jakaś mapa, inna mapa. Przybliżałem przecież także temat zachowań pasywnych, tego, czym jest wstyd i co do nas mówi, to wszystko są kolejne mapy. Wspominałem jeszcze o innej części osobowości, tak zwanej mentalności kosmity. To wszystko, słuchajcie, to są mapy naszego wnętrza. Nie ma jednej mapy. I w zasadzie każdy z nas jest jak oddzielne terytorium, które zaprasza do poznania.
Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że poznawanie takiego terytorium to w zasadzie jedna z najlepszych życiowych przygód. No i tym akcentem chyba pozwolę sobie na dzisiaj zakończyć. Dziękuję, że zostaliście do tego momentu i zapraszam Was do kolejnego podcastu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.